Cześć, witajcie! To ja, Zuzia. Dzisiaj dziewiątego lutego, a dzisiaj Pola ma urodziny. Powiedzmy wszyscy wszystkiego najlepszego, Pola. Uwaga! Trzy, cztery. Wszystkiego najlepszego, Pola. Dziękuję. A gdzie są prezenty? Gdzie? Chcę już prezenty. Spokojnie, Pola. Najpierw oddech. Najpierw od naszych przyjaciół prezenty. Okej. O, ktoś pierwszy idzie. Chyba twój przyjaciel najlepszy. Tato, tu już. No kur... Ile tego chciałeś dla Poli? Bzza. Co to jest? Jestem bardzo ciekawa, co to jest. Chyba nie goliłam się. Jestem taka cała brudna. Usiądę sobie tu. Pola, to są bąbelsy bączki. Pokażę ci, jak się to robi. Zbyt mały, za duży. O, w sam raz. Dla mnie będzie ten sam raz. I spójrz. Bąbelsy, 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 bączki. Bąbelsy, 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 bączki. Nawet możesz odpoczywać w relaksie. Nad morzem. Buju, buju, może sobie tak robić. Buju, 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 buju. Fajny prezent, Pola. Bzza, bardzo fajny. Dobra, schowam to. Au! Nie zesłem. Tato, przepraszam. I jeszcze schowamy tutaj prezent i poczekamy na resztę. A co tu się dzieje? O, Pola, masz już pierwszy prezent. A co to jest? To są bąbelsy bączki. Jak się to robi?
Zbyt mały, zbyt duży. O, tak Nikoś w tym pokazał. Hmm. I spójrz, ciociu. Bąbelsy, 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 bączki. I można nawet relaksować się nad morzem. O, wspaniały pomysł. Ucieszysz się z tego. Możesz nawet dzisiaj wypróbować. Jak? Będzie to bardzo fajne. Fajna będzie niespodzianka. I w dodatku niebieska. O, ktoś inny jeszcze idzie. Ciekawe kto. Oj, ja rozpoznaję. Aha. Pierwszy. Och, to nie są wyścigi, synku. Już ci mówię, to nie są żadne wyścigi. Pola, mamy taki gwizdek. To znaczy, nie wiem, co to za instrument. A wy wiecie, a wy widzowie wiecie, co to jest za instrument? Napiszcie w komentarzu. Zagram ci. Pierwszy. Ta muzyka to była pierwsza wygrana, a druga przegrana. Odłożę tutaj sobie prezent i usiądę z Nikosiem. Następny musi iść. Ciekawe, kto będzie. Dlaczego jestem sam? Tato, chodź szybko. Zosia, kupiłaś dla Poli takie droższe i to bardzo drogie rzeczy. Raczej jedną rzecz drogą. Kosztowało to sto tysięcy. Dobrze, że miałem dużo stówek. Pola, twój nowy prezent. Naprawdę? O, co to jest? Zosiu, powiedz, co to jest. Uuu, to jest komórka. Masz już własną komórkę. Uuu, uuu.
Po prostu powiedz, włącz się, włącz się. Jakie masz imię? Pola. Nazwisko? Eee, eee, jakie mam nazwisko? Poczekaj, komórko, nie wiem, jakie mam nazwisko. Okej, przypomnij. O, już wiem, Miodowa. Jesteś dziewczynką czy chłopcem? Dziewczynką. Okej. A to jest ładowarka. Jeśli ci się wyładuje, to będziesz miała ładowarkę. Masz w dodatku obrazki takie. Możesz nawet grać w kółko i krzyżyk. Fajny prezent. Dobra, ja odłożę ten drugi prezent. Pola, dostałaś taki dla nas wyjątkowy prezent. W dodatku drogi. Jeszcze ostatni. Kto będzie ostatni? Ho, ho, sprytny jestem. <laughs> Och, Pola, spójrz, co mamy. Bzza, co to jest? To jest taki budzik. Kotek budzik, to znaczy kurczak budzik. Zawsze śpię o dwudziestej. Gdzie się ustawia? Za tym żółtym ogonkiem. Już. Pola, mamy z wujkiem dla ciebie niespodziankę. Wujku, chodź! Tak, Haniu, Bartku. Chodź ze mną, powiedz, jaką mamy dla Poli niespodziankę. Dobra, powiemy. Pola, my mamy dla ciebie niespodziankę, bo jedziesz nad morze. Naprawdę? Ale jest dopiero zima, nie lato. E tam, jest dzisiaj czternaście stopni, nawet gorąco. Możesz pojechać. Niektórzy opalają się w słońcu. Dobra.
Idziemy na taksówkę. Pola. Taksówka musi ci oddać pięć złotych. No to dam ci sto tysięcy pięć. Bo kosztuje na wyjazd tysiąc. A ja ci dam tysiąc pięć. Nie. Nie wiem, ile ta cena kosztuje. Idę do pana taksówki, dzwonię! Blablabla. Halo, proszę pana. Ile kosztuje wyjazd z tasku, e, taksówką? Znaczy, e, kosztuje sto tysięcy, a ja chcę kupić sto tysięcy pięć. Okej, to na razie. Już zadzwoniłem. sto tysięcy. No to dam ci sto tysięcy pięć. Proszę, Pola. Bzza. Zabierzmy rzeczy. A wy, widzowie, pilnujcie naszych dzieci. Zabierzcie specjalne rzeczy. Okej, ciociu. Ły, py, py, pyły, ty, ty, ły, py, py, pyły, ty, ty, ły, py, ły, ty, ły, pyły, ty, ty, py, ty, ły, ty, py, ty, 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 ły, py, py, pyły. Idźcie. Aha, pierwszy. Hm. Podbiję Amerykę! Moc zwierzątka Dominiczka! Kręci mi się w głowie. Chodźcie, dziewczyny. Ba, ba, ba. O nie, czwarta. Bzza. Zosienko, zabierz nasze rzeczy. U, u. Weźmiemy sobie bobelsy, pączki, popływamy sobie. Proszę pana, proszę pilnować naszych rzeczy. Hmm? Co, Nikoś? Jestem rolą główną ja. Ja tym wymyśliłem film. Okej, będę pilnował. Zgoda. Będzie okej. A my napijemy się kawy. Chodźcie, okej.
Spokojnie. Okej. Kto chce pływać ze mną? Ja, ja i ja. My z Zosieńką powyglinaliśmy się. No, znaczy, będziemy siedzieć na słońcu, tak jak dorośli. Dobra, to ja wskakuję. Uwaga. No, jej, jak tu milutko, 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 wskakuję.
Zatrzymałam.
Wskakuję, wskakuję. Wskakuję, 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 uhu, ja też wskakuję. Ach, jak jest lepiej. Uhu, jak tu strasznie gorąco. Zosieńko, powiem ci na sekret. Co takiego? Chodź, Zosieńko, opowiem ci historię. Czy ktoś jest opiekunem tego sklepu, bo chciałbyś kupić coś? O, ja jestem. Co chcecie kupić, dziewczynki? Chcemy te flamastry, zielony i czerwony, ten długopis i tą kartkę. To jest kogoś ocena. Poglądajcie, jak ktoś źle zrobił. I źle napisałem. Raczej nauczyciel to źle napisał. Dzisiaj za darmo, bo słyszałem, że Pola ma urodziny i wszyscy możecie za darmo. Okej, to na razie, a ja idę z bliźniakiem powygililać się. Zosieńko, tu jest taka lista, mapa skarbów. Uhu, mapa skarbów? Słuchaj, Zosiu, raczej Zuzia. Mapa skarbów? Ja nie wiedziałam. Spójrz, to jest skarb legendy. Spójrz, piasek morza, czyli tam, gdzie jesteśmy. Morze, czyli tam. Dalej, Czerwona Wyspa. Tam, bardzo daleko. I na końcu skarb, czyli tam. Tam jest bardzo skarb. Hu, hu.
Tam! Tam się znajduje baza Super Ziggsa i chcę zobaczyć, co tam będzie. Uhu, przecież ci się nie uda. Uda mi się. Twoja będzie pomoc. Weźmiemy sobie dwa flamastry i ten gotowy. Zaznaczymy sobie. I to będzie nasz wyjątkowy i popularny skarb. Mapa też. I spójrz, tam dół to jest śmierć. Musimy uważać. Uhu, przecież to jest niebezpieczne. Okej. Przecież mamy jeszcze bąbelsy. Uhu, a się nam wpadną do morza? Spokojnie, będę trzymać. A wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę. I pamiętajcie o kolejnym odcinku. Część druga. Urodziny Poli. Ale będzie się działo! Hurra, ba, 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 bla, ba, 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 ba. U, u. Przepraszam, Zosienko. <laughs>